Cześć, witajcie. Dzisiaj słuchajcie taki temat, dlaczego nie potrafię być tak naprawdę szczęśliwa, szczęśliwy. Hmm? Ponieważ, słuchajcie, wydawałoby się, że ten cały rozwój osobisty, to przerabianie, to puszczanie pewnych rzeczy, analizowanie, powinno spowodować, że będziemy bardziej szczęśliwi. Hmm? Że będzie lżej, że będzie łatwiej, że będziemy odczuwać permanentne szczęście. I teraz, czemu tak się, słuchajcie, nie dzieje? I jakie to przybiera formy? Ja zaobserwowałam dwie rzeczy. Przybiera to taką formę, że albo jesteśmy straszliwie szczęśliwi, mamy, wiecie, taki przypływ euforii. Jak ja to mówię z dziewczynami, po prostu sramy tęczą. Wiecie, jest a, aj, super! Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. A następnie przychodzi to bardzo szybko w taki etap dołu. Za jakiś czas mamy straszliwego doła, mamy złe samopoczucie. I znowu nachodzi nas taka myśl, no jak to możliwe, przecież przerobiłam to i to, przecież to już było, jak to możliwe, że to do mnie wraca, że ja znowu jestem w takim stanie, że, że znowu mam takiego doła. Hmm. Jest jeszcze druga forma, czyli taka, w której mm, na zewnątrz wydaje się, że wszystko jest okej, bo ludzie, którzy nas spotykają, mówią: wow, jaka ty jesteś radosna, jaka ty jesteś uśmiechnięta, wszystko gra. Jeszcze ty sama mówisz, jest świetnie, jest cudownie, mm, robię to i to, mm, spełniam się, czytam, y, piszę, y, a, a, a teraz gram, albo śpiewam, albo maluję. Y, tak, a teraz miałam cudowne spotkanie z ludźmi, jest zajebiście. Okej. I wracasz do swojego domu i tam jest często smutno. Hmm? Czyli wszystko na zewnątrz e, wydawałoby się, że jest okej. Ty również tak wydaje się, że funkcjonujesz, a ty często jesteś w środku po prostu smutna. No i słuchajcie, dlaczego tak się dzieje? I co z tym zrobić? I skąd to się bierze w ogóle? Opowiem Wam o mnie. Podzielę się z Wami swoją historią, bo, bo w sumie <laughs> dlatego to nagrywam, bo to jest moje doświadczenie, to jest moja historia, to jest o mnie. Otóż ja, słuchajcie, mm, można powiedzieć, że kiedyś byłam zawsze bardzo poważna. Mm, taka zamyślona, mm, taka mm, skoncentrowana. Można by było powiedzieć nawet trochę smutna.
I wtedy, mimo że, słuchajcie, może to jest jakiś paradoks, ale wtedy wydawało mi się, że to dodaje mi takiej głębi, takiej duchowości, ubogaca mnie. <laughs> Dzisiaj się z tego śmieję, bo fajnie jest zobaczyć też siebie, wiecie, z przeszłości, jakby z, z jakiegoś czasu, um, z kiedyś, ale wtedy nie było mi do śmiechu. I powiem Wam, że przez długi, długi czas trwałam w tym stanie, mimo że przerabiałam wiele rzeczy, mimo że wiele rzeczy uwalniałam, jakby udoskonalałam, poznawałam, nabierałam większej świadomości siebie, tego kim jestem, czego chcę. Układałam to swoje życie tak jak chcę, a mimo wszystko nie pozwalałam sobie, słuchajcie, czuć takiej radości, przypływu tej radości, lekkości i swobody. I teraz słuchajcie, dlaczego? Jest również bardzo dużo informacji na ten temat, dlaczego nie potrafimy odczuwać tej radości i szczęścia, czyli na przykład yy, dlatego, że nie doceniasz w swoim życiu tego, co masz, ciesz się małymi rzeczami, yy, tak, uruchom radość, zadbaj o siebie, pokochaj siebie, zrób dla siebie coś fajnego. Okej. No jest to. A ja bym chciała Wam dzisiaj powiedzieć, słuchajcie, o czymś innym. O innych powodach, z którymi ja się sama zetknęłam i z którymi spotykam się u ludzi, z którymi pracuję, o czymś głębszym. Otóż słuchajcie, um, powody, dla których ja byłam przez długi czas życia bardzo poważna i nie pozwalałam sobie na przepływ radości we mnie, czyli na taką zwykłą, spontaniczną radość i na przebywaniu, oprócz tych, wiecie, jakichś takich dziwnych sinusoid, tak, góra, dół, góra, dół, mam euforię i mam mega dół, na przepływania takiej stałej radości we mnie, nie pozwalałam sobie na to, ponieważ od kiedy pamiętam, jako dziecko musiałam być odpowiedzialna. Hmm? Od kiedy pamiętam, musiałam być dorosła. Hmm? Słyszycie, jak to brzmi? Od kiedy pamiętam, musiałam być dorosła. Nieważne, czy miałam sześć, czy miałam osiem lat, czy miałam dziesięć lat. Od kiedy pamiętam, musiałam być dorosła.
Od kiedy pamiętam, musiałam to ja opiekować się osobami dorosłymi z mojego otoczenia. Pocieszać je, rozumieć je, tłumaczyć te osoby dorosłe, wspierać te osoby dorosłe, pomagać tym osobom dorosłym. Hmm? Dlaczego? Dlatego, że pochodzę z dysfunkcyjnego domu, w którym nie było jakby przestrzeni na to, żeby ktoś wtedy zajmował się mną. A że ja, jako bohater rodzinny, czyli osoba, która jest taka, wiecie, taka mądra, taka dojrzała, taka odpowiedzialna, zajmowałam się różnymi rzeczami, więc również wzięłam na siebie odpowiedzialność zajmowaniem się dorosłymi osobami, chociażby moją mamą, dorosłymi osobami z mojego życia. No i jaki to, słuchajcie, przyniosło efekt? Przyniosło to taki efekt, że później w życiu dorosłym hmm, posiadałam zbyt nadmierne poczucie odpowiedzialności za wszystko i za wszystkich. Hmm? Taki wręcz przymus, kontrolę, która oczywiście jest naturalnym następstwem, próbą kontroli mojego życia, tego, co się w nim dzieje, mojego partnera, próba skontrolowania wszystkiego. I okej, trzymasz wszystko w garści, to prawda, masz wszystko pod kontrolą, to ty ciągniesz, ty mówisz dalej, jedziesz, tak, zakładasz na siebie piętnasty plecak i jedziesz. Ale koszt był przeogromny. Bo tak naprawdę, słuchajcie, okazywało się, że nie ma tam przestrzeni dla mnie, ponieważ nie nauczono mnie mm, zajmować się sobą, nie nauczono mnie, nie dano mi przestrzeni do tego, żeby zajmować się swoimi uczuciami, żeby ktokolwiek wtedy z dorosłych pojawił się, kto by się zapytał, a jak, a jak ty się czujesz? Jak ci pomóc? A może ty potrzebujesz wsparcia albo pomocy, ha? Nie było na to miejsca. Więc później w życiu dorosłym to sprawia, słuchajcie, że my również tak naprawdę się sobą nie interesujemy do końca. Mamy te różne stany, wiecie, euforia albo doła, ale to nie jest takiego, taki stan prawdziwej troski. My tego nie potrafimy. Mało tego, to powoduje również, że jeśli jesteśmy w domu, w którym jest ta, tak bardzo odpowiedzialnie, tak poważnie, osoby nam bliskie cierpią, my im pomagamy, my ich wspieramy, w tym momencie, jakby wiecie, naturalnie nie ma miejsca na to, żebyś ty jako dziecko wyszła, czy, czy wyszedł ze swoją spontanicznością, ze swoją radością dziecięcą i powiedział: wow, mamusiu, ale życie jest super, jestem taka radosna, radosny, ale jest fajnie.
No po prostu nie ma na to miejsca. Nie ma na to przestrzeni. Mało tego, często to jest niezbyt dobrze widziane w domu, w którym wszyscy cierpią, w którym wszyscy się martwią. Są te momenty, ale generalnie konwencja mm, nie pozwala na to. To się nie wpisuje. No więc wychodzisz później z tego domu z takim poczuciem, tak, potrzebuję być bardzo poważna i odpowiedzialna. Odpowiedzialna za wszystko, za wszystkich. Pomagać wszystkim, wspierać wszystkich, tylko nie siebie. No i gdzieś ta spontaniczność, słuchajcie, i ta radość nam po prostu ucieka. Mało tego, dzieje się, słuchajcie, tak, że my boimy się nawet tego stanu. Boimy się być radośni, bo mamy to poczucie, hmm, nie wolno mi, ch- chyba mi nie wolno, ja nawet nie wiem, od zawsze jestem poważna i taka odpowiedzialna. Ja nie wiem, jak to jest. A ja mogę? W ogóle... A wszyscy inni jak będą nieszczęśliwi wokół mnie i będą tacy, o, nie radzący sobie życiem, to ja mogę tak po prostu przy nich być radosna? Ja mam prawo? Mhm. To jest, słuchajcie, pierwsza rzecz. A druga rzecz, jaka się pojawia, to często zaczyna to ma być nasz sposób na życie. Czyli ja jestem smutna i poważna, albo inaczej, nie pozwalam sobie, słuchajcie, żyć w takim poczuciu stałego, spokojnego szczęścia i radości, bo boję się, że ktoś mi to zabierze. Bo boję się, że za chwilę coś się wydarzy, co sprawi, że to szczęście zniknie. Bo boję się, że inni ludzie będą zazdrośni, że pomyślą sobie, że o, dobrze jej idzie. Ona jest taka radosna, taka szczęśliwa, popsujmy jej to. Boję się tego. I nagle zaczynam wierzyć w takie coś, że no tak, w sumie leżącego psa nikt nie kopnie. Czyli jeśli ja będę cierpieć, jeśli ja będę taka trochę smutna, to jakby może nikt mnie nie dotknie, może nikt nie będzie próbował mnie skrzywdzić, nikt nie będzie próbował mi tego odebrać. Hmm. I tak, słuchajcie, ta nasza radość, spontaniczność umiera. Stajemy się poważni, stajemy się nadmiernie odpowiedzialni i nadmiernie kontrolujący.
I okej, bo wiecie, ja dzisiaj również, ja jestem generalnie bardzo radosną osobą i zawsze byłam. I pozwalałam sobie na te momenty szczęścia i radości. Ale mm, też były takie momenty, albo też są takie momenty i obszary w moim życiu, w którym na to totalnie sobie nie pozwalałam. I ja nie mówię dzisiaj o tym, że nie jesteście radośni w ogóle, albo w niektórych obszarach życia. Ale sprawdźcie, słuchajcie, sprawdźcie poprzez teraz te kilka pytań. Bo moje doświadczenie jest takie, że jeśli ja nie potrafię odczuwać tej radości, takiej po prostu, słuchajcie, że ja ją gdzieś blokuję. A jeśli ja ją blokuję, to z jakiego powodu sobie na nią nie pozwalam? Gdzieś są te blokady, słuchajcie. Czy one są właśnie w dzieciństwie, tak jak u mnie? Czy tam szukać tych powodów? Każda sytuacja jest inna, każdy dom jest inny, ale te korzenie są takie same. Takie jest moje doświadczenie pracy z ludźmi i ze sobą. Więc szukaj tych powodów. Tak? Dlaczego? Skąd to się wzięło? Skąd mam te blokady? Mało tego. Dlaczego dzisiaj w pewnych obszarach mojego życia jestem nadmiernie odpowiedzialna? Dlaczego to ja biorę odpowiedzialność za niektórych ludzi, za niektóre osoby, za niektóre sytuacje w moim życiu, relacje w moim życiu? Hmm? Dlaczego to ja niosę na sobie? Jak to się stało? Co dzisiaj powoduje, że mam blokadę. Mam blokadę przed tym, żeby w pewnych sferach, w pewnych momentach, w pewnych obszarach swojego życia pozwalać sobie, słuchajcie, na tą radość, na to szczęście. Hmm? Jak to się stało, że ja nadmiernie kontroluję? Że ja mam to poczucie odpowiedzialności nadmierne? Że to ja bardziej pomagam, że to ja bardziej się staram. Hmm? Jak to się stało, słuchajcie? Mhm. Wróćcie do tego, zobaczcie, poszukajcie tych powodów. Skąd to się wzięło? Skąd ten stan rzeczy, który jest dzisiaj, jest taki, jaki jest? Hmm? Skąd moje blokady? Czemu się dzisiaj na to blokuję? Czemu nie pozwalam sobie? Może się czegoś boję? Może to mój sposób na życie? Może przyzwyczaiłam się do tego? Może myślę, że to mnie ubogaca? Hmm? Skąd ten stan? Skąd ten stan? Dlaczego nie pozwalam sobie na to, żeby przy-, odczuwać tą radość? Hmm? Ponieważ, słuchajcie, to, o czym mówię, to jest taki stan, ja to nazywam dzisiaj spokojnego szczęścia.
Takiej spokojnej radości. I nie ma on nic wspólnego z tymi, wiecie, górami i dołami, z tą euforią i z tymi stanami totalnego zdołowania. To jest taki stan wewnętrzny związany z takim spokojem. To jest taka spokojna radość, hmm, którą ja pozwalam dzisiaj sobie czuć. I ona nie jest zależna od niczego na zewnątrz. Ona nie jest zależna od tego, kim jestem, co robię, czy już sobie udowodniłam, że moje życie jest takie super hmm, i ogłosiłam o tym wszystkim innym. To jest taki stan niezależny od kogokolwiek i od czegokolwiek. To jest taki przepływ radości, na który ja sobie pozwalam, ponieważ jestem ze sobą, nauczyłam się być ze sobą. Nie boję się. Hmm? To jest takie źródło, pod które się podłączam, hmm? Które jest ze mną. I do tego stanu, słuchajcie, takiej spokojnej radości Was zapraszam. Do tego, żeby to był taki permanentny stan, w którym jesteście. Oczywiście to nie jest tak, że mamy go zawsze, ale do tego idziemy. Nad tym pracujemy. W tym kierunku zmierzamy. Robimy różne rzeczy po to, żeby go utrzymać. Tak? I do tego Was, słuchajcie, zachęcam. Do tego, żeby szukać tego, dlaczego dzisiaj w nim nie jestem, dlaczego sobie nie pozwalam na radość, na przepływ, co mnie blokuje, gdzie tego szukać i jak dojść do tego stanu dzisiaj. Ok?